I teraz tak, to w sumie ja omówię pokrótce po przeczytaniu każdego z tytułów, co się znajduje w tych wnioskach. One były już dostępne na naszej stronie, na repozytorium były już dostępne od tygodnia, więc myślę, że to jest wystarczająco dużo czasu, żeby było się zapoznać z ich treścią. Więc tak, prawo do zwołania spotkania nadzwyczajnego i obowiązek tworzenia notatki z posiedzenia to są dwa wnioski, które będą procedowane razem. Teoretycznie mogły być scalone w jeden wniosek, ale, ale w tej chwili pracujemy z tym, co mamy i nie widzę potrzeby, żeby to dalej scalać. Notatka z posiedzenia, prawo do zwołania spotkania nadzwyczajnego, czyli regulacje właśnie związane z, tą, z tym spotkaniem, które się odbywa w tym momencie, i obowiązek tworzenia notatki z posiedzenia nie nadzwyczajnego, bo w nadzwyczajne już posiada tą regulację, to jest regulacja, która po prostu um,